Jest niedziela, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. W Polsce, no, druga tura wyborów prezydenckich.
Dzień decydujący.
Tak, a cisza wyborcza wciąż trwa. I lokale y, otwarte są do dwudziestej pierwszej, prawda?
Zgadza się, do dwudziestej pierwszej można głosować. A my mamy już te e, najświeższe dane od P K W?
No właśnie, szczególnie te z godziny siedemnastej. Chcemy się przyjrzeć, co one nam właściwie mówią o przebiegu głosowania.
Tak, te dane z siedemnastej to zawsze jest taki, wiesz, ważny moment, taki pierwszy, no, poważniejszy sygnał o zaangażowaniu.
Pamiętajmy, prawie dwadzieścia dziewięć milionów Polaków ma prawo głosu.
Tak, lokale działają od siódmej rano, trzeba mieć dokument, no albo mObywatel, wystarczy.
Albo zaświadczenie, jeśli ktoś głosuje poza miejscem zamieszkania. Ale do rzeczy, jaka jest ta frekwencja o siedemnastej? Mamy już liczbę?
Mamy. Państwowa Komisja Wyborcza podała, że do siedemnastej zagłosowało, uwaga, pięćdziesiąt cztery i dziewięćdziesiąt jeden procent uprawnionych.
O, pięćdziesiąt cztery i dziewięćdziesiąt jeden to jest, powiem ci, sporo.
To jest naprawdę dużo, zwłaszcza jak sobie przypomnimy yy, poprzednie wybory.
No właśnie, w dwa tysiące dwudziestym roku, też prezydenckie, o tej samej porze było pięćdziesiąt dwa przecinek jeden procent.
Czyli mamy teraz no, prawie trzy punkty procentowe więcej, znaczy ponad dwa i pół dokładnie.
Czy to już pachnie rekordem? Ten historyczny z dziewięćdziesiątego piątego roku jest chyba do pobicia, jak myślisz?
Wiesz co, ten dziewięćdziesiąty piąty rok, jak walczyli Wałęsa z Kwaśniewskim, to frekwencja końcowa była sześćdziesiąt osiem przecinek dwadzieścia trzy procent. To był naprawdę wysoki wynik.
Bardzo wysoki.
A teraz mamy no, prawie pięćdziesiąt pięć procent na cztery godziny przed zamknięciem lokali. Jeśli ten trend się utrzyma, to rekord jest no, jak najbardziej w zasięgu.
Ciekawe. To by sugerowało, że mobilizacja jest naprawdę duża. Po obu stronach pewnie.
Tak, wygląda na to, że stawka wyborów jest postrzegana jako bardzo wysoka. Ale zobaczmy, jak to się rozkłada geograficznie, bo tu zawsze są różnice.
No właśnie, Polska nigdy nie głosuje równo. Gdzie frekwencja o siedemnastej była najwyższa?
Liderem jest województwo mazowieckie. Tam mamy pięćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt jeden procent.
Sporo ponad średnią krajową.
Zdecydowanie. Na drugim miejscu Małopolska, pięćdziesiąt siedem i dwadzieścia trzy procent i trzecie Łódzkie też mocno, pięćdziesiąt sześć i dziesięć procent.
Czyli centrum i południe kraju, tak? Tam mobilizacja największa.
Dokładnie. A gdzie najsłabiej? Gdzie wyborcy, powiedzmy, mniej chętnie poszli do urny do siedemnastej?
No właśnie, jak wygląda ten drugi biegun?
Najniższy wynik mamy w województwie opolskim, tylko czterdzieści osiem i pół procent.
Uuu, poniżej pięćdziesięciu procent.
Tak. Niewiele lepiej w warmińsko-mazurskim pięćdziesiąt siedemdziesiąt siedem procent i w lubuskim pięćdziesiąt jeden i osiemdziesiąt trzy procent.
To zobacz, jaka różnica. Między Mazowszem a Opolszczyzną jest ponad dziesięć punktów procentowych.
Ogromna dysproporcja.
To naprawdę pokazuje, jak różnie Polska podchodzi do tych wyborów, przynajmniej jeśli chodzi o samą aktywność.
A miasta? Zawsze się mówi, że duże miasta windują frekwencję. Czy te dane z siedemnastej to potwierdzają?
Oj tak, zdecydowanie. Wśród miast wojewódzkich, no, króluje Warszawa. Tam jest aż sześćdziesiąt jeden przecinek czterdzieści pięć procent.
Wow, ponad sześćdziesiąt procent już o siedemnastej.
Imponujące. Wysoko też Poznań pięćdziesiąt dziewięć przecinek czterdzieści jeden procent i Toruń pięćdziesiąt dziewięć przecinek dwadzieścia siedem procent. Widać, że metropolie naprawdę się zmobilizowały.
Czyli ten wzorzec się powtarza. A które miasta wojewódzkie mają najniższe wyniki? Chociaż pewnie i tak są one, no, przyzwoite.
Tak, tak, nawet te najniższe w tej kategorii są całkiem wysoko. Najmniej w Gorzowie Wielkopolskim pięćdziesiąt cztery przecinek zero dziewięć procent, potem Gdańsk pięćdziesiąt cztery przecinek sześćdziesiąt trzy procent i Białystok pięćdziesiąt pięć przecinek sześćdziesiąt cztery procent.
Czyli nawet najsłabszy Gorzów jest blisko średniej krajowej, tej pięćdziesiąt cztery przecinek dziewięćdziesiąt jeden.
Dokładnie. To potwierdza tę tezę o wyższej aktywności w dużych ośrodkach miejskich. Generalnie no, tam frekwencja jest wyższa.
P K W wspominała też coś o incydentach, ale chyba nic poważnego. Nasze dane tego nie obejmują dzisiaj.
Tak, skupiamy się na frekwencji. I ten główny wniosek z siedemnastej jest jasny. Mamy bardzo wysoką frekwencję, e, potencjalnie rekordową, wyraźnie wyższą niż ostatnio.
No i z tymi widocznymi różnicami, o których mówiliśmy. Regiony, miasta.
Zgadza się.
Dobrze. Podsumujmy na chwilę obecną. Jest godzina po siedemnastej, frekwencja wyniosła pięćdziesiąt cztery przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent, głosujemy do dwudziestej pierwszej, cisza wyborcza trwa.
To są ważne wybory, bez dwóch zdań, kluczowe dla przyszłości kraju.
I na koniec może taka myśl do zastanowienia. Co nam mówią te różnice w frekwencji, które już teraz widzimy? Między Mazowszem a Opolszczyzną, między Warszawą a, powiedzmy, Gorzowem.
No właśnie. Zanim poznamy wyniki, warto pomyśleć, czy to tylko kwestia mobilizacji różnych elektoratów, czy może to odbija jakieś głębsze, no, nastroje społeczne, podziały w różnych częściach Polski? Co te liczby sugerują tuż przed zamknięciem lokali? Ciekawe, jak to się przełoży na ostateczny wynik.